A dzisiaj nagrywamy Plants versus. Zombie. Wcześniej sobie nagrałem dwie, sobie wcześniej zagrałem jeszcze dwa, dwa levele, ponieważ no musiałem zobaczyć, co to za gra. I tutaj są dwie rasy. Zombiaki, o te tu, i rośliny, czyli te tu. A dokładnie my jesteśmy tymi. Tutaj mamy takie coś, co robi boom. Te strzelają. Te dawają słoneczko, czyli pieniądze. Kurde, więcej. A te wybuchają. A to jest hajs. Pif, paf. O nie. Fala, wielka fala zombiaczków. Dlatego użyję granatu. I bum, mamy orzeszka. Za pięćdziesiąt dolków. Aha, czyli to zatrzymuje zombiaki, ale pozwala strzelać tym, no swoim. O, garden. I teraz będzie jakaś buzia. Chwila, ile to ma w ogóle levelu? dziesięć. Tutaj jakiś będzie grzybek. Tutaj chyba będzie jeszcze jeden pea shooter. Tutaj będzie jakiś dinozaur. Tu jeszcze jakiś pea shooter. Tu chyba znowu będzie to. A tu będzie grzyb. Grzybki. Walić reklamy. O, dobra, będą pachołkowcy. O Boże, teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na cztery roślinki. To ja może podstawowo najpierw wyrobię te, potem te, a potem zobaczę, a potem zobaczę, jak te działają.
No nie, szybko muszę groszka postawić, żeby się z klockiem nie myliło, hehe. Dobra, kładziemy i strzela. Pif, paf, pif, paf, pif, paf. Siarbar ding dong. O nie. Słyszałam zombiaka. To tu postawię sobie orzeszka. Ale orzeszek się długo ładuje. Szkoda, że nie ma tu takiej wykopiarki. Okej. Teraz mamy tutaj pana Pinuta. I mamy gościa w czapeczce. Fajnie, że mogę wam tutaj zaznaczać, o kogo mi chodzi. I tutaj mamy już pana Wybucha. <laughs> Jutro ostrzegam, że jutro może nie być odcinka, ponieważ wiecie, dzisiaj piątunio, a jutro sobotunia. I nie, nie wychodzę do żadnego klubu, <laughs> za młody jestem. Ciekawe, czy by w ogóle tutaj mnie wpuścili. W sumie już mam dwie cyferki. Wskazujcie sobie, ile mam lat. Oczywiście osoby z mojego rocznika szkolnego wiedzą.
Kurde, może historyjki z życia zacznę opowiadać. Tak jak ten słynny Anon. Bądź mną Anon level trzynaście. Jakby co, nie promuję gościa. Dla beki sobie to powiedziałem. A ty, gościu, co podchodzisz do mojego pinata i go zjadasz? Jakby co, orzeszki są pyszne. Ale mam hajsu. No Janusz to by się cieszył wybornie. Fajnie, że mogę nagrywać takie teraz, takie boczne gry na telefon, a nie takie pionowe, czy tam poziome, poziome, poziomki. <clears throat> Muszę odkaszlnąć. Czekamy. Ognia. Dobra, teraz już walić kolejność. Słyszycie, zombiaki? Ja walę w równość. Masz tu pinata i się zajadaj. A słonecznik ci jeszcze do, potowarzyszy. O, łopata. No i tym łopatowym akcentem, tak jak Gimbus bity szpadlem, zaczynamy kolejny level. Co wygląda, jakbyśmy stawiali tylko pinaty. Dobra, kończymy, kończymy za chwilę odcineczek. Greetings, neighbor. Witaj, sąsiedzie. Moje imię to Powalony Dave, bo nie wiem, jakie crazy tłumaczę. Może zadzwonić do powalonego Dave'a. Słuchaj, mam coś dla ciebie. To pierwsza rzecz, gdzie potrzebuję, żebyś mi oczyścił. Użyj łopaty, żeby wykopać moje rośliny. Szybko kopać! <laughs> Śmieszny jest ten Crazy Dave. Okej, dobrze. Teraz niespodzianka. To jest walnut, weź go. Ponieważ jest zarąbisty. A teraz idź, by wygrać. Coś tam, coś tam, coś. I co, co to za taśmociąg? No i co, mam tu stawiać? O kurde, zaje fajne.
Czerwony. A co czerwone? Co robią? One wybuchają. To ale ja je wykorzystuję na pachołek. Tak jak kręgle, tylko że z zombiakami. Bez przyjaciół. Your darkness, my friend. <laughs> Pyk, pyk. Explosion. Brakuje jeszcze takiego dużego orzeszka, co zajmuje trzy pola. I tak zgniata wszystko, co ma na drodze. Déjà vu style. O nie, on tu idzie. Kicek. Ta gra mówi mi, żebym używał mózgu, żebym to rozsądnie robił. No, interesujące, nie? Ja używający mózgu. Ciekawe, jakby to wyglądało. Bo ja nie wiem. Dobra. Zrobiliśmy go. I pyk! Czterech na raz. Gościu, wynocha mi stąd. Wynocha z mojej ziemi. Wy też. Wynocha z mojego podwórka, co wy się tu, kurde. Jej! Mina! To jest mina! A ja mówiłem, że to rosnący grzybek. I tym wybuchającym jak mina akcentem kończymy ten odcinek. A ja się z wami serdecznie żegnam.